Dobry wieczór, przyjaciele. Więc poprzednie wideo na temat wzroku wydaje się, że wszystkim się podobało, więc kontynuujmy ten temat. Jeszcze razem z wami przeanalizujemy pewne szczegóły, które właśnie pozwalają osiągnąć rezultaty z ćwiczeń. Bardzo wiele osób wykonuje ćwiczenia, bardzo wiele ćwiczeń dla oczu, a co najciekawsze, u niektórych one przynoszą rezultaty, u innych nie. Dlaczego tak się dzieje? Są pewne szczegóły, które należy wziąć pod uwagę. I jeśli to robisz, wyniki z ćwiczeń są znacznie lepsze i znacznie większe. Ostatnim razem podzieliliśmy się z wami ćwiczeniem, podczas którego skupialiśmy wzrok na jednym punkcie i poruszaliśmy głową w prawo-lewo, góra-dół. W tym czasie pracowały nasze mięśnie oczu. Przejdźmy więc, to jest do następnego etapu. We wszystkich ćwiczeniach, które widziałem, dużo uwagi poświęca się mięśniom oczu i wiele ćwiczeń na te mięśnie. Ale nie bierze się pod uwagę jednego faktu, że w centrum, w tej pozycji, źrenica w życiu praktycznie nigdy nie jest ustawiona. Teraz patrzę, teraz stoję i patrzę tutaj, na was. Patrzę wam w oczy. Patrzycie mi w oczy. I mój źrenica nie jest ustawiona na środku, a wasza prawdopodobnie też nie jest ustawiona na środku. Jeśli patrzysz z telefonu, to prawdopodobnie jest on trochę na boku. No dobrze, teraz to wszystko wyjaśnimy. Ale w życiu takiej sytuacji praktycznie nie ma. Pewnie wszyscy słyszeliście o dominującym oku, prawda? To, że jedno oko dostarcza mózgowi więcej informacji, a drugie nieco mniej. U niektórych to prawe oko, u innych lewe. Jak sprawdzić, które oko jest u was dominujące? Bierzecie na przykład duży palec, patrzycie na duży palec. Możecie nawet postawić go bliżej siebie. Potem patrzysz. Ja teraz patrzę na swój duży palec, a potem na was. Widzę już, że palec mi się podwoił. Mam teraz dwa palce. Przesuwam go. Bliżej i dalej, ale nadal patrzę na was. Do waszego mieszkania. Gdziekolwiek jesteście. Widzę dwa palce, ale jeden widzę wyraźniej, drugi nie tak wyraźnie. Ten, który widzę wyraźniej, na przykład lewy, oznacza, że mój lewy oko jest bardziej dominujące. Prawy, to znaczy prawy. Czyli jeśli jedno oko, jeśli oba widzą tak samo, to znaczy, że coś robisz nie tak.
Mówiąc krótko, zdarza się, że tak bywa, ale to też nie jest dobre, nie jest złe. I mówiąc krótko, patrzcie. Jeśli jeden z waszych oczu będzie bardziej dominujący niż drugi, wasze oczy nigdy nie będą skierowane prosto, kiedy patrzycie na coś. Czyli zawsze patrzcie na mój nos. Kiedy patrzę, wydaje mi się, że patrzę prosto. Moja głowa jest nieco skręcona w jedną lub drugą stronę. To jest normalne. Wszyscy tak mają. To zależy od oka. Dominuje. Głowa dostosowuje się do tego. W tym nie ma nic złego. Wszystko to jest ukształtowane przez to, że na przykład piszemy jedną ręką, tak? Ręka jest w określonej pozycji i spojrzenie jest skupione tutaj. Trzymamy telefon na przykład prawą ręką. Więcej informacji jakby wpływa do prawego oka. Lewemu jest niewygodnie patrzeć, nos mu przeszkadza. Czyli sens polega na tym, że nie trzeba się jakoś starać, starać się, aby oba twoje oczy były takie same. Nie musisz ćwiczyć, aby oba twoje palce wyglądały tak samo. Sens polega na tym, że nie ma takiego stanu w życiu oka. Nie ma takiego stanu w życiu oka. Kiedy stoisz dokładnie frontalnie i patrzysz na coś, zawsze pod kątem. Zawsze oczy pracują pod kątem. Trzy pozycje oka. Można to wyodrębnić. To jest pośrodku. To jest to nieistniejące stanowisko. Ale to prawdopodobnie, kiedy człowiek umiera, jego pozycja oka zostaje zatrzymana. Ale ogólnie oko ciągle się porusza, nawet kiedy wydaje nam się, że się nie porusza. On wykonuje drobne ruchy. Oto takiej pozycji nie ma. Ale we wszystkich ćwiczeniach robi się, wszystkie podstawowe ćwiczenia są wykonywane w tej pozycji, dlatego nie daje wyników. Dlatego powstaje napięcie w oku, ponieważ zmuszasz go do pracy w ten sposób. To jest skrajna pozycja, to znaczy na przykład odwróciłeś wzrok tutaj. To znaczy, że w życiu to również rzadko się zdarza. Chyba że tam rzucisz okiem na czyjś telefon, ktoś tam coś pisze. Głównie ta pozycja jest używana. To znaczy, to jest średnie między centralną a skrajną pozycją. To znaczy, to jest pozycja oka, ona ciągle z niej korzystamy. W tym, w tej pozycji, czyli od centrum, trochę na prawo, trochę na lewo i w ćwiczeniach koniecznie trzeba to uwzględnić. I ostatnim razem robiliśmy z wami ćwiczenie, gdzie patrzyliśmy na środek i robiliśmy ruchy oczami w górę i w dół. Dobrze.
Teraz trochę zmienimy to ćwiczenie. Będziemy mieli nie tylko jedną taką centralną linię, tak? Tę, która idzie, dzieli nas na pół. Będziemy mieli te dwie centralne linie. Jedna dla prawego oka, jedna dla lewego oka. Oto, zresztą narysowałem je osobno, osobno. To są te dwa położenia oka, które w życiu używamy z wami. Tak często się zdarza. Więc teraz chodzi o to, że musimy zrobić coś takiego. Czyli teraz będziemy robić ćwiczenia, ruchy, które robiliśmy. Już nie będziemy patrzeć na środek z wami. Tak? Będziemy mieli dwa centra. Jeden będzie tutaj, drugi tutaj. I otrzymamy coś takiego. Będzie tutaj i tutaj, jakby. Na linii horyzontalnej, a centrum będzie mniej więcej tutaj, dla jednego oka i dla drugiego. Ale to ćwiczenie będziemy robić jednocześnie na oba oczy. Nie trzeba zamykać jednego oka. Ćwiczenie trzeba będzie wykonywać oboma oczami naraz. Więc wy znajdź jakąś linię, na przykład tę linię, taką linię, jakiś kąt na ścianie, tak? Oto i musisz stanąć w taki sposób, aby nie był on na środku, tak? Raczej tak, aby znalazł się na linii jednego oka. Ten kąt musi być na linii jednego oka. I zaczynasz robić to samo ćwiczenie, które robiliśmy ostatnim razem. Oto. Czyli twoje zadanie, aby on nie był u ciebie na środku, obracasz głowę, ale najpierw obróć tak, jak robiliśmy to z tobą w ćwiczeniu, aby oko znalazło się tutaj na krawędzi. A teraz wykonaj mały obrót. W tej pozycji zaczynasz robić to ćwiczenie, czyli wykonujesz ruch. To samo, co robiliśmy razem w górę i w dół. Najpierw z jednej strony, a potem z drugiej strony. Zauważysz, że z jednej strony jest łatwiej to robić, z drugiej strony jest to niewygodne. Zazwyczaj jest łatwiej to robić, gdy robisz to dla prawego oka. Ponieważ jeśli twoja prawa ręka jest dominująca, najprawdopodobniej wykonujesz większość ruchów tutaj, z tej strony. Piszesz, trzymasz telefon, dlatego twój prawy oko dostosowuje się do tych wszystkich ruchów. Jest mu wygodnie to robić. Dla lewego oka to nie jest zbyt wygodne. Więc po pierwsze, trenujesz już pod takim kątem.
Wykonujesz ten sam ruch w górę i w dół. Robisz to w górę i w dół. A potem zaczynasz robić ruchy w lewo i w prawo, w lewo i w prawo. Oto, po tym jak zrobiliśmy w górę i w dół. Po tym można już przejść do ćwiczeń, gdzie zaczynasz sam poruszać okiem, czyli te ćwiczenia, aby poruszać okiem w prawo i w lewo. Trzeba to robić nie w takim jakby systemie współrzędnych, ale osobno dla prawego, osobno dla lewego oka. Czyli na przykład rysujesz. Na początek można tak zrobić. Gdzieś narysuj sobie. Na takiej tablicy na przykład. Wszyscy mają taką specjalną tablicę do ćwiczeń dla oczu. Lepiej zielonym kolorem. Mówią, że zielony kolor jest dobry dla oczu. Prawdopodobnie. Ogólnie rzecz biorąc. I nie rób tak, nie rób dwóch linii. I nie wykonuj ćwiczeń według nich, ale rób. Tak robisz. Taką linię rysujesz. Idealną. Widzisz, jaka jest u mnie? Idealnie prosta. I taką idealnie prostą linię. Ale, ale otrzymasz rysunek. I dwie poziome. Najlepiej jest to zrobić tak, aby pozioma linia była na wysokości oczu. Ale jeśli zaczynam tutaj, to muszę to robić siedząc. Aby zrobić to stojąc, muszę zacząć mniej więcej tutaj. Moje oczy są tutaj. Wydaje mi się, że zacznę tak. To wtedy usunę. Dalej, ogólnie rzecz biorąc, patrzcie. Mam dwie takie linie, tak? A teraz stoję tutaj, stoję na środku. Mój nos będzie patrzeć tutaj do centrum. I staję tutaj, tutaj. Najpierw patrzę tutaj i zaczynam poruszać oczami w górę i w dół, w górę i w dół. Widzisz, tak? Widzisz? Więc oto są dwie linie. Oto są dwie linie, tak? Oto co robię, patrz. Patrzę tutaj, tutaj i wykonuję ruch wzdłuż tej linii teraz dwoma oczami. Robię to w górę, w dół, w górę, w dół, wszystko dobrze. Teraz robię to tutaj i tutaj. W górę, w dół, w górę, w dół. Nie na środku. Nie robię tego tak, tak? Porównajcie, porównajcie sami. Spróbujcie tego ruchu. Wykonajcie ruch wzdłuż tych dwóch linii. Pójdzie jak po maśle. Dokładnie tak jak powinno. Jak tylko zaczniecie robić ruchy na środku, wasze oczy zaczną migać.
I nie będziecie wyraźnie widzieć każdej, każdej części tej linii. Zaczniecie od razu, ponieważ ten ruch jest fizjologiczny, może być możliwy do wykonania, ale nie jest konieczny. No, niemożliwe. Załóżmy, że jest niemożliwe. Gdyby oko było tutaj, trzecie tutaj, może się rozwijać podczas treningów u kogoś. Może zrobić to. Nie potrzebujemy tego. Aby mam... Chodziłem, opowiadałem wam, moje wzrok jest lepsze niż jednostka. Nie robiłem tego. Robiłem to. Jak robicie, tak samo będzie. Boże daj. Więc zaczynacie poruszać się wzdłuż tej linii, poruszać, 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 poruszać oczami w górę i w dół. Czyli, widzicie, nie pokrywa się z moim nosem. Jest tutaj. I bardzo dobrze, bardzo wygodnie poruszać oczami. Nie są zmęczone. W górę i w dół te linie są opracowane. A teraz co robicie? Masz to tutaj. Zrozumiałeś, prawda? Ciekawe dla ciebie? Dobrze. Zrozumiesz? Jeśli nie zrozumiesz, obejrzyj jeszcze raz uważnie. A jeśli w ogóle nie zrozumiesz, zapytaj kogoś w komentarzach. Ktoś i tak zrozumie, wyjaśni ci. Nawet lepiej niż ja opowie. Nawet napiszę, że mówię wszystko źle. I po tym jak pracowałeś w górę i w dół, bierzesz linię poziomą i zaczynasz poruszać się wzdłuż niej. Ale centrum jest tutaj, nie tutaj, ale tutaj. No, wszyscy zrozumieli, wyjaśniłem bardzo dostępnie. Zrozumiale. To jest drugi etap ćwiczeń. A następne to już ćwiczenie na skupienie wzroku. Tam też są pewne szczegóły, które dają możliwość przywrócenia wzroku, ponieważ ze względu na styl życia oko przyzwyczaja się do pewnych ruchów. Czyli na przykład przedmioty, które są blisko nas, patrzymy na nie blisko. Oko jest w dolnej pozycji. To, co jest daleko, jest w środkowej lub górnej pozycji. Ale to rozwiążemy z wami później. Teraz, na początek, musisz zrobić to ćwiczenie. I musisz, odkryjesz, ogólnie rzecz biorąc, jaki jest sens tego ćwiczenia. W tym, że te dwie systemy współrzędnych u człowieka, który ma słaby wzrok, ma jedną dobrą rzecz, druga praktycznie nie funkcjonuje. I za pomocą tego ćwiczenia formuje się u was prawidłowy ruch, prawidłowa pozycja oka. Więc spróbujcie, a potem będziemy kontynuować ćwiczenia, aby Aby nasz wzrok dalej się poprawiał. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli krótko, sens jest taki, że oto oczy albo tutaj, albo tam robią wszystko, albo w tym miejscu, albo tutaj robią wszystko. W tym miejscu działają w ten sposób. Albo jeden oko dominuje, albo drugie. Ale tak, tutaj oni nic nie robią, tak właśnie. To znaczy, to będzie jeszcze potrzebne do następnych ćwiczeń. Mam wrażenie, że nadal nie zrozumieli wszystkiego.